Są dni, kiedy wszystko traci sens. Kiedy budzisz się rano i nic nie czuje sensu. Pytasz siebie, co dalej, po co, dlaczego. I właśnie wtedy, kiedy świat milczy, kiedy odpowiedzi nie przychodzą, jest tylko jedno, co trzeba zrobić. Rób swoje. Nie pytaj o aprobatę. Nie czekaj na idealny moment. Nie analizuj w nieskończoność, bo twoja droga nie potrzebuje zgody świata. Twoja droga potrzebuje ruchu. Widzisz, najwięksi wygrywali nie wtedy, gdy wszystko było jasne. Oni wygrywali wtedy, gdy wszystko było ciemne, ale mimo to robili swoje. Bo to nie motywacja cię uratuje, to nawyk cię uratuje. To systematyczność, kiedy nie masz siły. To twoje robię swoje, kiedy nic nie ma sensu. To jest twoja siła, nie spektakularne zrywy, tylko codzienne, ciche zwycięstwa. Więc przestań czekać. Nie czekaj na wenę, nie czekaj na cud, bo cud wydarzy się, gdy zrobisz krok nawet bez kierunku. Zacznij. Teraz. Cicho. Skutecznie. Po cichu wygraj dzień. Gdy nie wiesz, co robić, rób swoje, bo właśnie wtedy pisze się prawdziwa historia twojego życia.